Hej, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kuposz. Słuchajcie, kto gra w tym patchu Radowidem? No pewnie nikt. Przynajmniej ja się nie spotkałem, dlatego hmm, tak sobie zerkałem na umiejętność Dijkstry i Filipy. Pomyślałem sobie, że stworzę talię na odchudzanie, tak żeby wyciągnąć wszystkie karty. E, tylko nie wiedziałem, jakiego dowódcę do tego dobrać, a zauważyłem, że ani Foltest, ani Henselt, ani nawet Radowid e, nie mają jakichś tam mm, fajnej umiejętności do tego, żeby odchudzać talię. Ale pomyślałem, że dawno Radowidem nie grałem oraz e, pewnie wy dawno nie widzieliście Radowida w akcji. A jak widać, ma teraz nową umiejętność, e, czyli wybierz trzy sąsiednie, mm, sąsiadujące jednostki, zmień ich siłę bazowe o dwa i zablokuj je, czyli takie, no wiecie, te łańcuchy. Jak na przykład Wes ma tutaj umiejętność, że będzie przywoływać komandosów niebieskich pasów za każdą złotą kartę, on by mógł ją zablokować oraz dwie obok karty tym łańcuchem, ale niestety to nie działa tak samo jak łańcuchy dwimeretowe, kajdany z dwimeretu, ponieważ one odzłacają złote, a Radowid nie może tego zrobić. No niestety. Może dlatego ludzie tym nie grają. No dobra, wracając do talii. No to tak jak już powiedziałem, Wes. Będziemy rzucać tam mniej więcej na początku. Po to, że jak zagramy jakąś złotą kartę, a złote mamy Shani, Baron, Filipa oraz Dijkstra, to ona wezwie z talii, wyciągnie z talii jednego komandosa. Im więcej złotych, tym więcej komandosów. Do tego mam właśnie ciężką jazdę Burej Chorągwi. E, oni będą się pozłacać po trzech turach i będę przy pomocy Wes e, wyciągać z talii te trzy karty. I one się jeszcze same będą bufować za każdym wejściem e, na stół takiej jednostki. Do odchudzania talii też mamy właśnie temerskich piechurów. Rzucamy jednego, mamy siłę dwanaście i dwie, talie, dwie karty mniej z talii. Król żebraków wyciąga Pryszcillę bądź tych zwiadowców, dlatego tutaj muszę uważać, bądź jeszcze pomyślę nad zmianą, bo to taki deck na szybko zrobiony, ale oni tak samo mogą wyciągać właśnie Burą Chorągiew, zazwyczaj będę nimi wyciągał.
Filipa. Tu ze złotymi trzeba często kombinować, by nie wyszło tak, że mamy cztery na ręce, bo wtedy Dijkstra się w ogóle nam nie przyda. Ja już nieraz miałem taką sytuację, że miałem właśnie złote cztery karty i wtedy Dijkstra jest bezużyteczny. E, dlatego jak mamy na, na ręce cztery, to warto wyrzucić na przykład Filipę, bo i tak użyjemy e, od razu Dijkstrę tam, nie wiem, w drugiej, tu, e, w drugiej, tak, w drugiej kolejności i e, użyjemy ją później. Ona działa teraz tak, że musimy zagrać z ręki jakąś kartę specjalną, czyli tutaj mamy jad Manticory, Mardremę bądź atrapę. E, I ona wtedy dobiera z talii jeszcze jedną kartę, czyli wciąż do odchudzania talii. On odchudza talię, bo wyciąga złotą. E, ona także wyciąga, bo dobiera do ręki. No i Shani, wiadomo, na ostatnią turę. Baron najlepiej od razu w, w pierwszej rundzie go zagrać, bądź drugiej, ale w pierwszej kolejności. Zaraz jak postawimy jakąś jedną jednostkę i od razu też wyskoczy nam płotka. No, także zagrajmy, zobaczmy, jak się sprawuje ta talia, bo sam jestem ciekaw, e, czy może być grywalny Radowid jeszcze po takim nerfie, bo wcześniej bił e, nawet złote jednostki za osiem, prawda? Dobra, nie, niepotrzebni nam komandosi dwaj. Temerscy tak samo. E, Pryszczyny bym zostawił, no i wyrzućmy jeszcze jednego komandosa, bo mamy wes, więc będziemy wyciągać weską trzech komandosów. O, bardzo nie lubię tej mgły teraz, bo nie widać, jakie mam karty. Szczególnie ta, która ostatnia doszła. A, on tak zaczyna. Rzuciłbym teraz temerskich, ale e, zblefujmy go, że nie mamy czegoś mocnego. On może teraz spasować. My możemy właśnie później tymi temerskimi. O, dobra. E, temerscy robią siły dwanaście, więc szybko nadgonimy. Poczekamy jeszcze, aż się e, odpali Bura Chorągiew i wrzuci nam płotkę. A tu jak teraz uderzę z jadu Manticory, to jemu przejdzie dwójka bądź czwórka. Nie pamiętam dokładnie, co rzucił. A przeciwnik to Bat e, Woron, grający potworami. No zapewne na zjadanie.
No i takim sposobem mamy już trzy karty mniej w talii. Teraz już pięć, czyli dziesięć kart nam zostało. I jeszcze spokojnie możemy mm, za pomocą Wes wyciągnąć trzech e, niebieskich pasów, a Dijkstrą wyciągniemy Barona. No i jeszcze mamy mm, Priscillę, która wyciągnie kolejną kartę. E, żebraka, króla żebraków mamy także do tego, żeby wyciągnąć, oraz atrapę. Więc spokojnie jeszcze siedem kart możemy wyciągnąć. No dobra, on tu ładnie to zagrał, ale ja mam na szczęście Shani. Nawet osiem kart mogę jeszcze wyciągnąć, bo mam e, Filipę. No szkoda, że sobie nie odpaliłem Gwent Trackera, byłoby to bardziej e, widoczne. I zagrajmy sobie od razu tego Barona, żeby jak najszybciej zaczął już buffować e, nasze jednostki przy pomocy Kołbuka. No i co? On pewnie nie ma. Mm, już by zagrał, gdyby miał rozdarcie. Na szczęście stracił już... O, całkiem spoko. Na szczęście stracił już piorun Alzura, więc nie ściągnie mi tego Kołbuka. A najgorsze jest to, bo jak zabiją mi Kołbuka, już nie mogę go wskrzeszać. A jak widać, Wes można spokojnie wskrzesić za pomocą Shani. Dobra, tutaj spokojnie sobie zagramy to po to, żeby wyciągnąć zwiadowcą następnego. No i tak sobie myślę, co, co ja teraz wyciągnę królem żebraków? Zostanie mi tylko zwiadowca do wyciągnięcia, który nie wyciągnie już nic. No i właśnie, tu jest ten mankament. Trzeba coś jeszcze przerobić w talii. No, gdybym miał teraz spalenie, e, jakiś igni, to to nie miałbym tutaj ciekawe w pierwszym rzędzie. Dobra, czyli nie ma, bo już by na pewno zagrał. A ja mam nadzieję, że zaraz Kołbuk jakoś to tak rozrzuci.
Dobra, nie podoba mi się to, że on wranem będzie zjadał, a krabopająk będzie tworzył nowe małe krabopająki. Zagrałbym teraz Radowida, ale szkoda, że nie ma trzech jednostek obok siebie. No ale jeśli damy mu tworzyć te małe krabopająki, może być nieciekawie. Dobra, ja myślę, że e, zmienię trochę talii tego, żeby nie było tych zwiadowców, a jakieś inne brązowe jednostki dam. E, bądź nobilitację, właśnie. Nobilitacja mi się bardzo by tu teraz przydała, żeby ten pierwszy rząd... E, o, teraz pięknie się wystawia pod pożogę. Żeby ten pierwszy rząd jakoś zabezpieczyć. Tak jak on teraz ma Dagona, spokojnie może rzucić mróz, jeśli ma e, jak na przykład siłę z pierwszego rzędu sobie przerzuci, na przykład Ekimami. Myślę, że najlepiej będzie zostawić jednego małego zwiadowcę i dorzucić nobilitację zamiast drugiego. Mamy tylko dwóch zwiadowców. I wtedy możemy spokojnie mieć, e, mieć pewność, że na przykład będziemy mieć zwiadowcę na ręce i że e, król żebraków będzie nam wyciągał Pryszcilę. Bądź na odwrót, będziemy mieć Pryszcilę, to będzie wyciągał nam zwiadowcę. Dobra, przy pomocy Pryszcili jeszcze wyciągniemy. E, Mardremę może być. E, obniżymy siłę temu Wranowi. Jak widać, przeciwnik ma sporą przewagę w kartach. Ale jeśli ja bym tak... E, jeśli ja bym wcześniej spasował, to on by mógł spokojnie nadgonić, a ja zostanę z niczym na następną rundę, więc muszę mieć po prostu nadzieję teraz, e, że ten kołbuk jeszcze dużo nadrobi, dużo doda mi siły, a jemu nie uda się e, takiej siły stworzyć. No bo jednak przewaga siedemdziesięciu dwóch punktów to jest e, masakryczna. No jeśli on wygra tą rundę, to ja tak naprawdę mm, jest jedna karta w talii u mnie, więc prawdopodobnie to jest jakiś, e, jakiś, jakaś karta specjalna, więc nie będę miał po prostu żadnej jednostki.
No, on to robi, mm, przerzuca sobie siły z pierwszego rządu, na pewno będzie zaraz rzucał mróz. No ale dobra, całkiem spoko, bo i tak mamy przewagę czterdziestu punktów prawie. No to fajnie, Kobuka się pozby-, pozbędzie z mojej strony. Dobra, jeszcze trzydzieści punktów. Dwoma kartami? Nie sądzę. Musiałbym mieć na przykład Keirana, ale jeszcze e, Krabopająk musiałby działać. Chociaż ja wiem, nawet to by nie pomogło. No i spoko, jeszcze w mróz sobie rzucił. Także widać, może jeszcze mm, jest jakaś szansa na właśnie granie Radowidem. Ja wymyśliłem taki sposób. Jeszcze chwilę sobie pogram tą ka-, e, tą talią. E, Radowid może być właśnie ciekawy na połączeniu z grzybami mardroeme przeciwko właśnie potworom. No, bo blokuje mm, karty przeciwników. Nie mogą im przechodzić na następną, e, na następną turę, jeśli się nie mylę. A mardroeme po prostu niszczy takie jednostki jak Wran, zbufowane do dwudziestu trzydziestu, czy tam Ekima tak samo. Także no, spróbuję y, pograć, zobaczę, jaka jest najbardziej optymalna, e, ustawienie, jakie jest najbardziej optymalne ustawienie kart tutaj. E, na pewno dodam nobilitację, zmniejszę ilość zwiadowców. No i zapraszam do komentowania oraz oceniania. Do następnego, trzymajcie się.